Gyros każdy zna, a ekspresową i ostrą zupę gyros? Na początku kurczaka klepiemy na szczęście, kroimy na mniejsze kawałki. Gotowego najlepiej wymieszać z oliwą, przyprawą do gyrosa, sokiem z cytryny, solą oraz pieprzem. Kurczaka odstawiamy i w tym samym czasie podsmażamy na patelni cebulkę i stopniowo dodajemy paprykę, najlepiej czerwoną oraz żółtą. I kiedy wszystko nam się dokładnie podsmaży, całość przekładamy do garnka i na tej samej patelni podsmażamy wcześniej przygotowanego kurczaka. Całość najlepiej podsmażyć dosłownie chwilkę i do garnka przełożyć tylko kurczaka już bez zbędnego tłuszczu. Na koniec wystarczy dodać kukurydzę, całość zalać passatą, dodać odrobinkę bulionu, ugotować, przyprawy takie jak pieprz, sól oraz koniecznie serek mascarpone. Taka zupa najlepiej smakuje z dużą ilością płatków chili oraz na przykład ze szczypiorkiem.